Witaj, droga duszo. Jeśli widzisz tę wiadomość, wiedz, że jest ona skierowana do ciebie. Anioły mają coś bardzo ważnego do przekazania. Jest ktoś, kto ostatnio uświadomił sobie błędy, które popełnił wobec ciebie, i ta osoba wkrótce będzie szukała okazji, by się zbliżyć i porozmawiać. Życie jest pełne wzlotów i upadków, spotkań i rozstań. Często podejmujemy decyzje, których później żałujemy, a ten szczery żal przybliża nas do wielkiego momentu pojednania. Tego rodzaju wiadomość anioły chcą, abyś teraz otrzymała. Jeśli czujesz, że te słowa są dla ciebie, nie zapomnij zostawić polubienia, zasubskrybować kanał i włączyć dzwoneczka, aby ta wiadomość mogła dotrzeć do jeszcze większej liczby serc. Życie to podróż pełna nauki, a ten proces pojednania, jeśli go zaakceptujesz, może stać się kluczowym krokiem w twojej drodze uzdrowienia i odnowy. Żal to jedna z najpotężniejszych emocji, jakie możemy doświadczyć. Kiedy ktoś głęboko reflektuje nad swoimi działaniami i dostrzega zło, które wyrządził, pragnienie naprawienia tego staje się ogromne. Osoba, która cię zraniła lub oddaliła się od ciebie, przechodzi teraz przez ten proces refleksji. Zdała sobie sprawę z wpływu swoich działań nie tylko na ciebie, ale również na swoje życie. Anioły obserwują to wszystko i chcą ci zapewnić, że czas pojednania zbliża się. Prawdziwy żal to wyraźny znak dojrzałości i pragnienia zmiany. To szansa na uzdrowienie i tworzenie nowej więzi. Anioły proszą, abyś przygotował swoje serce na ten moment, abyś mógł usłyszeć z empatią i zrozumieniem. Przebaczenie to nie tylko uwolnienie drugiej osoby, ale także umożliwienie, by proces uzdrowienia stał się pełny. Kiedy ktoś wyraża szczery żal, ta postawa niesie ze sobą potężną energię transformacji. Jeśli pozwolisz tej osobie się zbliżyć, pozwolisz na uzdrowienie zarówno dla siebie, jak i dla niej. Jeśli ta wiadomość rzeczywiście dotknęła twojego serca, pozostaw komentarz z frazą „Przyjmuję tę wiadomość od aniołów, otwieram swoje serce i akceptuję odnowienie”, abyśmy wszyscy mogli połączyć się w tej energii pokoju i uzdrowienia. Anioły chcą, abyś wiedział, że to, co nadchodzi, jest zaproszeniem do nowego początku. Mimo że przeszłość była trudna, teraz jest możliwość napisania historii na nowo, zostawiając cienie za sobą i przyjmując nową rzeczywistość pełną światła i nadziei. To jest moment do refleksji. Anioły sugerują, abyś zapytał siebie, Czego naprawdę pragniesz od tego pojednania? Jakie są twoje granice i potrzeby, aby czuć się bezpiecznie i w pokoju? Zrozumienie, czego potrzebujesz dla swojego emocjonalnego dobrostanu, jest kluczowe, aby spotkanie to było zdrowe. Uczciwa komunikacja będzie niezbędna, a powinna odbywać się w sposób jasny, bez oceniania, tylko z otwartym sercem. Kiedy to spotkanie się odbędzie, bądź gotów słuchać z otwartym sercem. Pozwól tej osobie wyrazić się swobodnie, dzieląc się swoimi intencjami i prawdziwym żalem za wszystko, co się wydarzyło. Słuchanie bez pośpiechu, bez krytyki, to akt dobroci i prawdziwej empatii. Ta rozmowa będzie szansą dla obojga, by nauczyć się czegoś z przeszłości, uzdrowić się i iść naprzód silniejsi, mądrzejsi i bliżsi sobie nawzajem. Przebaczenie to prezent, który dajesz sobie. Przebaczenie nie oznacza usprawiedliwiania błędu drugiej osoby, ale uwolnienie się od ciężaru urazy. Uwalniając się z okowów bólu, pozwolisz swojej duszy na uzdrowienie. Stworzysz przestrzeń na nowe energie i możliwości w swoim życiu. Anioły chcą, abyś wiedział, że mimo napotkanych trudności, na końcu tego tunelu jest światło. Prowadzą cię tą drogą pojednania, abyś mógł stworzyć jaśniejszą, bardziej harmonijną i szczęśliwszą przyszłość. Czekając na to spotkanie, pamiętaj, że zasługujesz na miłość, pokój i szczęście. Spotkanie, które ma się odbyć, to dopiero początek nowego cyklu, pełnego możliwości wzrostu i odnowy. Anioły pracują nad tym, by wszystko ułożyło się jak najlepiej, aby czas na pojednanie był dokładnie odpowiedni dla wszystkich zaangażowanych. Wiedzą, że to jest moment przemiany, na który czekałeś. Teraz, aby jeszcze bardziej wzmocnić tę energię uzdrowienia i odnowy, wpisz w komentarzach „Przyjmuję tę wiadomość” trzysta trzydzieści trzy. Otwieram się na przebaczenie i nowość. Anioły są po twojej stronie, gotowe pomóc ci przezwyciężyć wszelkie przeszkody i zaprowadzić cię do miejsca pokoju. Wierz w moc transformacji i zaufaj procesowi duchowemu, który się odbywa. Kluczem do tego pojednania będzie szczera i otwarta komunikacja. Kiedy przyjmiesz tę osobę z powrotem do swojego życia, zrób to z czystym sercem i spokojnym umysłem. Pamiętaj, że anioły są zawsze z tobą, prowadząc każdy twój krok. Kiedy otworzysz swoje serce i pozwolisz sobie przeżyć to doświadczenie z mądrością, znajdziesz głęboki pokój, który dotąd wydawał się odległy.
Teraz, jeśli jesteś gotów na przyjęcie tej transformacji, kontynuuj dbanie o siebie, inwestując w swój dobrostan emocjonalny i otaczając się ludźmi, którzy cię wspierają i niosą światło. Stworzy to energię niezbędną, aby spotkanie było pełne harmonii i wzajemnego wzrostu. Anioły chcą, abyś wiedział, że przyszłość pełna radości i spokoju jest w zasięgu ręki, a to spotkanie będzie tylko pierwszym z wielu momentów prawdziwego szczęścia. Pozwól, aby ta pozytywna energia cię prowadziła. Anioły pracują dla ciebie i z tobą, przynosząc wszystko, co jest niezbędne, abyś był naprawdę szczęśliwy i spełniony. Wszystko idealnie się układa, a szczęście, na które zasługujesz, jest bliżej, niż sobie wyobrażasz. Anioły są tu, by prowadzić cię przez ten proces, abyś z radością i odwagą mógł stawić czoła temu, co przed tobą. Wiedz, że ta przemiana ma głęboki sens i z każdym dniem zbliżasz się do pełnego uzdrowienia. Twoje serce się otwiera na nowe możliwości, a ich błogosławieństwo wypełnia cię od środka. Na zakończenie, pamiętaj, że niezależnie od tego, co się wydarzyło w przeszłości, jesteś godny miłości, pokoju i błogosławieństw. Twoje życie to piękna podróż, a teraz jest czas na uzdrowienie, odnowę i nowe początki. Twoja przyszłość jest pełna światła i harmonii, i już teraz zasługujesz na to, by żyć w pełni swojej mocy. Amen.